Witam serdecznie, jest ze mną pan Andrzej Pilipiuk.
Tam?
Spotkaliśmy się zupełnie przypadkiem. Akurat pan skończył tutaj półtora godzinną sesję podpisywania książek.
Cóż robić, no.
Takie, taki zawód autora w końcu. I właśnie podpisywał pan najnowszą książkę Reputacja, którą recenzję również można znaleźć u mnie na kanale. Panie Andrzeju, skąd pomysł, żeby w Reputacji skupić się bardziej na Robercie Sztormie, a nie tak jak w poprzednich opowiadaniach rozbić te opowiadania na, na parę różnych bohaterów?
Znaczy miałem w planach jeszcze opowiadania, jedno opowiadanie z doktorem Skórzewskim i jeszcze jedno opowiadanie z zupełnie innymi bohaterami, ale jakoś mi się trochę gorzej pisało, więc skupiłem się na tych bohaterach. No i w końcu opowiadanie Wielbłądzie Masło okazało się tak obszerne, że wypełniło zakładaną objętość, nawet trochę ją przekroczyło. No więc dostali ją Państwo tomik, gdzie wystąpi tylko dwóch bohaterów niestety.
No właśnie, w poprzednich y, opowiadaniach ten Robert się pojawiał tak właśnie raczej od czasu do czasu. I jakoś tak stał się moim takim ulubionym bohaterem, szczerze mówiąc. Yy, I chciałem się spytać, jakie plany na przyszłość? Czy planuje się jakaś powieść, czy właśnie jest dalej opowiadania?
Znaczy wydaje mi się, że to jest bardziej bohater do opowiadań.
Mhm.
Nie wiem, może jakbym znalazł jakąś mocną fabułę, to napisałem powieść z nim, ale wydaje mi się, że to lepszy bohater do opowiadań.
Pan jest z wykształcenia archeologiem i to yy, historykiem, dobrze pamiętam? Czy tylko archeologiem?
Tylko archeologiem.
Ale no to zainteresowanie właśnie historią bardzo dobrze widać w pana książkach i chyba to jest taki, no bardzo dodaje im smaczków, ale też pojawiają się yy, dużo wątków fantastycznych.
Znaczy, powiem tak, ja całe życie czytałem fantastykę i lubiłem fantastykę, więc pisanie rzeczy takich typowo historyczno-przygodowych jakoś mniej mnie kręci od takiej rzeczy historycznych, ale jednak z elementem przynajmniej fantastycznym, więc tu mi się wydaje, że znalazłem jakąś formułę gdzieś tam między panem Samochodzikiem a Indianą Jonesa, więc <laughs> moje poletko wcisnąłem i, i eksploatuję, eksploatuję.
Mhm. No właśnie, bo swego czasu kontynuował pan właśnie pana samochodzika, taki epizod też tutaj pod pseudonimem, ale jednak.
No, z, z czegoś trzeba było żyć, no to musiałem skończyć studia, załapałem się do takiej fajnej fuchy, no i pisałem, pisałem, dziewiętnaście tomów napisałem.
O, to jest, to nie jest byle co. Wychowałem się właśnie na, na tych również tomach pana samochodzika. <laughs> Dziękuję bardzo za wywiad, no taki krótki, szybciutki przy okazji i do zobaczenia, myślę, na przyszłych targach.
Cała przyjemność po mojej stronie. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.